Siemano mordeczki, witam was w niedzielę. Umyłam wczoraj wieczorem włosy i wydawało mi się, że dobrze je wysuszyłam, a chyba jednak średnio, bo takie mi się loki porobiły. Będzie tak gorąco, będzie patelnia po prostu. Bo od strony sypialni zawsze mi jakby jest wschód. I otworzyłam okno, żeby Szelma mogła sobie patrzeć, co się dzieje i mi dać spać. Jak widzicie, Szelma znowu żebrze o żarcie. No. I po prostu jest już tak gorąco, że no naprawdę. Także nie wiem, może dzisiaj znowu zrobię Boguś. Proszę nie drapać mi w szafki, chodź się. Chodź i drapie w szafki. Dlaczego drapiesz w szafki? No, najwyżej zrobię sobie dzisiaj też steper, bo wiecie, jest przyjemniej tutaj. <laughs> Sobie klimę wczoraj puściłam i później sobie pochodziłam na steperze i było całkiem przyjemnie. To nie wiem, zobaczę. Albo wieczorem jeszcze się wybiorę, jak już ten gorąc trochę minie. Co nie, tyłek? Idziesz ze mną pobiegać? Też by ci się przydało trochę schudnąć. A nie tylko żryć i żryć. I mamę daj saszetkę, mamę daj chrupkę. O, i już poluję tutaj na szypułki od truskawek. Tak. Ciężkie życie kotona, nie? Trzeba tak pańcie budzić w nocy, żebrać o jedzenie. Zawsze, jak tylko pancia pójdzie do kuchni. Co nie? Ciężkie kocie życie. Dobra, idziemy z kotonem na obchód ogródka. Niech się chłop trochę przewietrzy. I robię sobie jedzonko. Pa. Wykąpałam się właśnie, byłam pobiegać, ale powiem wam, że tak totalnie dzisiaj mi nie szło, że to po prostu jakaś katastrofa. No ale byłam się trochę ruszyć, jakby i tak spoko. Co nie dobiegłam, to przeszłam. Zawsze to się troszkę człowiek ruszył. A teraz robię sobie właśnie kawusie. I mam jeszcze croissanta, którego wczoraj kupiłam w Hercie, którego wam tak bardzo zachwalałam. Widzę, że mu też gorąco się zrobiło. Ale powiem wam, że tak jest pochmurnie teraz trochę. Jakby miało zacząć padać, mam kawusię. Teraz zrobiłam właśnie przed chwilą kurs na Z Santander Open Academy. W ogóle bardzo Wam polecam, jeżeli jesteście żądni nauki i jakby chcecie poszerzać swoje jakieś tam horyzonty, że tak powiem. Bardzo Wam polecam. Darmowa platforma, darmowe kursy, darmowe certyfikaty. Jedynie co potrzebujecie, to chęć do nauki, co wcale nie jest takie hop siup w tych czasach, bo mało ludzi z tego, co tak mogę zaobserwować, chce się uczyć, także moi drodzy, tutaj z tego miejsca, odcedzając kaszę gryczaną, chciałabym Was zmotywować do tego, że moi drodzy, uczcie się, poszerzajcie swoje kwalifikacje, bądźcie łakomymi kąskami na rynku pracy, żeby Wam się fajnie, dobrze żyło. Jakby, nie wiem, też moim zdaniem taka nauka, nawet jakichś takich podstawowych rzeczy tak naprawdę, no to też jakby ten mózg inaczej trochę pracuje i po prostu, gorące. Jakoś tak, no, trzeba trenować tą mózgownicę, no. A wiecie, jakby wiem, że siedzenie w jednej pracy jest łatwe, bo wszystko znacie, wszystko wiecie co i jak. Ale pamiętajcie, że najlepszym sposobem na podwyższenie swoich zarobków jest po prostu zmiana pracy na inną co jakiś tam czas. Oczywiście Was do tego nie zmuszam, żeby nie było, tylko po prostu tak z dobrego serca Wam tutaj doradzam, żeby Wam dobrze było. Zarabiajcie miliony, cieszcie się żywotem i będzie wtedy super. A takie kursy właśnie pozwalają się rozwijać i też właśnie coś fajnego, jakiegoś tam ciekawszego w tym żywocie robić, nie? A ja na przykład tak podam siebie jako przykład, bo ja Wam tu nawijam. Uwielbiam Excela, tabeleczki, jakieś takie, wiecie, jak mam dane, coś muszę tam w Excelu zrobić na przykład. Dla mnie to po prostu, jak robię sobie takie kursy, bo teraz właśnie będę zaczynać chyba 17 lipca, no taki dłuższy kurs na analityka danych, to powiem Wam, że ja po prostu takie rzeczy robię z miłą chęcią, jakby czas wtedy mi mija natychmiastowo po prostu.
I to jest właśnie coś takiego, że no kurczę, jeżeli sprawia wam coś przyjemność, kształćcie się w ogóle w tym kierunku, żeby po prostu ten czas później milej spędzać. Jakby w robocie spędzamy naprawdę bardzo dużo czasu, patrząc się na to, ile na przykład czasu tracimy na dojazdy. Sama praca 8 do 12 godzin, czy tam do 15, jeżeli jesteście kierowcami. No, multum czasu spędzamy w pracy. Róbmy coś ciekawego, róbmy coś, co sprawia wam przyjemność. Dlatego zachęcam was, sobie wejdźcie po tym filmie na Santander Open Academy. To nie jest żadna reklama ani nic, po prostu z dobrego serca wam podpowiadam. I zobaczcie sobie jakieś kursy, nawet jakieś takie krótkie, proste. Tam naprawdę są kursy nawet, które trwają 2 godziny. A już macie kolejny certyfikat, coś nowego się dowiecie. Zazwyczaj one są w języku angielskim, ale na upartego, jak nie znacie angielskiego, wrzućcie to sobie po prostu w czata GPT, niech wam to przetłumaczy, czy tam w translatora. Da się obejść takie rzeczy, moi drodzy, a zawsze wiemy coś więcej. Także taką motywacją udaje się na konsumpcję, bo mam tutaj gulasz z kaszą i z mizerią. Trzymajcie się. Hello, później. Jest już 18 się zrobiła. Jak widzicie, sobie poprzyklejałam plasterki na ten mój wysyp pryszczowy. Nie wiem, czy coś to da, czy nie. Ale ponaklejałam ten najgorszy. No. I powiem wam tak, zjadłam obiad i padłam po prostu totalnie. Jeszcze dzisiaj jest pogoda taka, że po prostu wszystko wisi w powietrzu, jakby zaraz miała być jakaś taka konkretna burza w ogóle. I wydaje mi się, że też przez to jestem taka... Jest 27 stopni z tego, co mi telewizor pokazuje. Także no dosyć ciepło. Cieszę się, że już wcześniej załatwiłam to bieganie, już nie muszę iść teraz. Bo teraz też mi się totalnie nic nie chce. Tyle planów miałam, a taka jestem padnięta, że chyba wychodzę dzisiaj z założenia, że w niedzielę praca w gówno się obraca i nie chce mi się nic. No ale czasami tak. Przez to, że mam naklejony tutaj ten plasterek, to jak się uśmiecham, to wygląda, jakby zębów mi tutaj brakowało. I seplenia chyba przez to trochę, bo mi się tutaj twarde to jest. Tam jest Bogusław. Say hello. Cześć moi drodzy, mamy poniedziałek rano i w sumie miałam się nie odzywać do was, bo już robotę zaczęłam, ale muszę wam pokazać jedną rzecz. Pamiętacie, jak sprzątałam ostatnio tymi cudownymi środkami nowymi z Clinexa i mówiłam wam, że kupcie koniecznie rękawiczki i przerwałam mycie tego piekarnika nawet, bo po prostu czułam, że te rękawiczki to naprawdę nie jest, wiecie, jakaś ściema. Teraz chciałabym wam pokazać, jak wyglądają dzisiaj moje dłonie. Mam nadzieję, że będziecie to dobrze widzieć.
Widzicie to? O, teraz chyba jest dobrze widoczny. Widzicie, jak mi wyżarło? Co prawda jakby nic mnie nie piecze, ani nic takiego. Po prostu no wyżarło mi trochę łap. Muszę je pokremować. Uczcie się na moich błędach, na mojej głupocie. Kupujcie rękawiczki do tych środków, bo to serio nie przelewki, jak się okazuje. No ta nie jest jeszcze taka zła, ale ta... Boguś w tle, znowu przy chrupkach. Jest taki nienajedzony. No. Ta to jest po prostu jakaś masakra. Normalnie plamy mi się tu porobiły. No dobra. Muszę tutaj dla was zrobić nadawanie, bo przyszedł mój zakup. Karcher. Mop parowy do podłogi. I powiem wam tak, że kupiłam go na sporej promce w Media Expert. I on normalnie kosztował chyba coś pod 300, coś takiego. A ja za niego zapłaciłam... Boże, jak ja nienawidzę, jak te kartony takie... Ten dźwięk i odczucie na nożu strasznie mnie jakoś tak skręca i wykręca. A ja zapłaciłam za niego chyba 130 zł. Także wydaje mi się, że cena spoko całkiem. No zobaczymy jeszcze, jak się będzie sprawować. No ale zrobię wam unboxing. Kawałek sobie przejedziemy, chociaż teraz, bo ja nie wytrzymam, się nie skupię na niczym, dopóki tego nie przetestuję. Mam oczywiście instrukcję. Tutaj mamy Steam Cleaner Accessories. Co to jest? Jakiś pewnie filtr. Wkład odkamieniający mały. Spoko. Mamy dwie takie spore ściereczki z dużą metką, żeby można było sobie butem to ściągnąć. To też jest w sumie fajne. Bo później tak ręką dotykać to nie jest za miło. A to musimy jakoś... Zaraz to wyczaimy wszystko. Tak wyciągnąć. I teraz mamy tak końcówkę. Tak się prezentuje. Całkiem, całkiem. Kabel jest całkiem długi. No minusem jest ten kabel, no nie będę tutaj ściemniać, że nie. Jakby, no wiadomo, że lepsze są bezprzewodowe. No ale tutaj miało być też to dosyć mocno budżetowe. I mamy rączkę. Także zmontujmy to.
No mówię, jak takie jakieś ciekawostki przychodzą. Właśnie, wiecie, akcesoria jakieś takiego, to mnie od razu korci, żeby to popróbować. Czy ja złożę to bez instrukcji? Nienawidzę instrukcji. Jak prawdziwa Polka. To chyba tu nie pasuje. Tak, to pasuje. I to w takim razie tu musi pasować. Mamy rączkę z uchwytem na kabel, to też jest fajne później do przechowywania, zawsze to przydatne. No i chwila, moment i mamy zmontowanego naszego mopa. Tak się prezentuje całość. O, żyrandol. Tadam, tadam. No i cóż my tu mamy? Aha, to jest... Muszę podnieść. Tutaj jest pedał do uruchomienia pary. I tutaj z tego co widzę, to jest właśnie pojemniczek. Tak, on się cały wyciąga. Fajne jest też to, że można go postawić i on sobie stoi ładnie pionowo. Patrzcie na to, Bogusława się zobaczycie. Jest po prostu stabilne, nie? Bo to jest też upierdliwe w tych wszystkich sprzętach, jak no po prostu nie mogą stać te rzeczy bez jakiegoś, wiecie, uchwytu czy coś takiego. Nie wiem tylko, czy ja wpadnę na to, jak włożyć ten filtr. No tak, tutaj jest właśnie use water only. Na 30 metrów kwadratowych wystarcza. No ten pojemniczek, no on nie jest za duży, jak widzicie. Ja mam tutaj w mieszkaniu 55. No ale to jakby wiecie, to też nie jest jakiś taki duży problem. A i tutaj mamy w ogóle naklejkę jeszcze, żeby ten filtr odkamieniający wymieniać co 4 miesiące. A tu mam włożyć, widzę. Dla tych, co później nie będą wiedzieć, a sobie kupią. Tu jest, patrzcie, dziura. Haha. I zabija 99,99% bakterii. I właśnie na tym mi w sumie też zależało, no bo wiecie, tutaj nie używa się żadnych jakichś tam detergentów, a jest po prostu lepsze to do czyszczenia niż jakieś zwykłe mopy. A jak się popatrzyłam jeszcze na cenę mopa z Viledy, tak wam powiem, tutaj widzicie mnie chyba tak, tego obrotowego, to powiem wam, Że ja to pierdzielę. Bo ten mop obrotowy kosztuje niewiele mniej niż to. Zróbmy pierwsze użycie. No mówi ten kabel, ja już się odzwyczaiłam. Ale tu można chyba go sobie fajnie założyć. Tak, patrzcie, widzicie, że on się nie pląta tutaj pod machiną. Tak, to jest spoko. I co, to już? Czy my już coś czyścimy? No nie widzę jeszcze nic, żeby coś się wyczyściło. Ale to może jeszcze te 30 sekund teraz potrzebuję. O, coś się zmienił dźwięk. No, teraz parę zaczęło produkować chyba. Ale to na razie woda taka leci, dosyć dużo jej zostaje. Mówię, kawałek tutaj wyczyszczę. No i zobaczymy. No bo serio teraz paruje. Ale bajer. Kurde, i bez takiego, wiecie, brudzenia tego wszystkiego. To jest dla mnie też ultra ważne. Bo ja nie lubię później trzymać tych wszystkich wiader, mopów, nie mopów. To jest ultra upierdliwe. A miałam na początku ten taki, co zbiera jeszcze wodę, którą umył już podłogę. Ale to jest dziadostwo. Po prostu tutaj to mi się wtedy zrobiło bajoro. Ale czy to aż tyle wody powinno zostawiać, moi drodzy? A, no bo teraz wyłączyłam. No sporo tutaj tej wody. Dobra. Robię tak, że kawałek tutaj przelecieliśmy. Jeszcze teraz sobie poprawię, co przeszłam kapciami. No i zobaczymy. Będziemy testować. Tak się na ten moment podłoga przedstawia. Jak widzicie, no jest wody. A tak wygląda byczek. Fajnie, że to stoi. To mi się podoba. Dobra, zostawiam. Obczaimy.